Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. Świetnie wszedł w sezon, strzela gole kiedy chce. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Czy zdoła strzelić? Dobra interwencja przy tym groźnym uderzeniu. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
W ostatnich meczach pokazał taką formę, że wydaje się pewniakiem do pobicia rekordów strzeleckich. Drybling, strzał, ten gość ma wszystko. Jedyne, co można zrobić, to nie dać mu powąchać piłki.
Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola. Ładne teraz podanie. A ja już myślałem, że było to dobre zagranie.
Też mi się tak wydawało, ale jednak sędzia podnosi chorągiewkę. Niewiele zabrakło, mogło się tu zrobić naprawdę groźnie.
I tracą teraz piłkę.
Okazja, jak marzenie! To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? No tak, tu nie było się nad czym namyślać. Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
Przepisy w tej kwestii są jasne. Zawodnik byłby sam na sam z bramką. Takie faule muszą skutkować wykluczeniem.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Powinien do tego dojść. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Pewna interwencja, brawo. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niepewne teraz zagranie w obronie. No, chyba trafi. Nie ma gola. A mógłby spytać bramkarza, w który róg strzelać.
Wydawało się, że musi paść pierwsza bramka w tym spotkaniu, ależ to koncertowo spartolił.
Zawodników czeka teraz kwadrans odpoczynku. Na razie żadna z drużyn nie jest bliższa zwycięstwa.
Mówimy o drużynie z najbardziej zabójczym napadem w lidze, więc...
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Kibice chcą strzału. Dalej jest ciekawie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Uwaga, będą prowadzić! Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę, zapowiada się ciekawa końcówka.
A jacket has been found with the name Javier Santiago.
Strzał, proszę Państwa!
Please come to reception to collect your lost item.
Ale koniec końców, strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. Okazja! Nie zepsuć tego! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Tak się powinno stopować ataki rywala. A teraz przestrzeń na... Ale może teraz będzie szansa! To jeszcze nie koniec. Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
No to mamy 2-0. Morgan. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. Tak, świetnie teraz bramkarz. Piłka w grze, krótkie rozegranie. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Twarde wejście, ale bez faulu. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Co teraz? I to jest kolejna bramka. Całkowicie odbierają drużynie przeciwnej szansę na remis.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Jeszcze jest groźnie. Gol, proszę Państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. No i znakomity finisz. Pięknie tu posadził golkipera na murawie.
Zawinił bramkarz w tej sytuacji i ogląda żółtą kartkę. Mamy już zatem 4-0. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Edelman. Sędzia kończy tę rywalizację. Wsparcie własnych trybun bardzo się dzisiaj przydało miejscowej drużynie, która może teraz cieszyć się z wygranej.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko.
A oto i obiekt wielu przedmeczowych rozważań. Trafia do siatki jak na zawołanie. Jak zagra dziś? Zapraszamy na transmisję. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Tomasz Smokowski, a razem ze mną Jacek Laskowski. A w rozgrywkach o puchar pozostało już tylko 8 ekip. Dziś czas na ćwierćfinał. Okazja teraz! Gol, gol! No to teraz ten mecz nabierze nam rumieńców.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Harris. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. Uderza na bramkę! Dobrze teraz reaguje bramkarz. Zagranie na klepę. Krótko. Czy trafi do siatki? Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. I teraz akcja w drugą stronę. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Bishop. Strata, rywale przy piłce. No i po ataku, dobra interwencja. Z tego może coś być. I teraz uderza. I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
Krótko rozegrany stały fragment. Może coś być z tego podania. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Zduszony ten strzał. Znów świetny blok. I akcja teraz w drugą stronę. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Niemiłosiernie teraz spudłował. To nie było nawet blisko bramki. A tak się dobrze zapowiadała ta kontra.
Doskonale ją rozegrali. Obrońcy ledwo się obejrzeli, ale bez dobrego wykończenia to wszystko było na nic.
Znowu mają piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Okazja! Nie zepsuć tego! Dalej jest groźnie. Ależ było blisko szczęścia. Słupek! Ostatnie pół godziny gry przed nami. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Piękne podanie. Będzie ciekawie. I trafia w poprzeczkę. Ale nie, nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Naprawdę udana interwencja. Znakomite, prostopadłe podanie. Czy mu się uda? Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
2-0. Gramy dalej. Acosta. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Teraz może być groźnie. Próba strzału. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Walencja. I przejmuje teraz piłkę. Uwaga, będzie okazja! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Rozlega się teraz ostatni gwizdek, a więc to drużyna gospodarzy zagra w następnej rundzie.
Ciekawy, stojący na wysokim poziomie.